Hej, z tej strony Ola z szydełkarni.pl i już chyba widzicie, co dzisiaj robimy. Bardzo świąteczne klimaty. Robimy dzisiaj laskę cukru, więc zapraszam na mini tutorial. Zobaczmy, co będzie nam potrzebne. Ok, więc potrzebujemy szydełko. Ja mam tutaj 3,5 mm i do tego trzy kolory włóczek, czyli czerwony, biały oraz zielony. Oczywiście potrzebujemy także igiełki, ona pomoże nam w ukształtowaniu naszej cukrowej laski oraz ostre nożyczki do obcinania włóczki. No i to jest wszystko, więc zaczynamy. Ok, do ręki biorę czerwoną włóczkę, ale od razu mówię, że to, co robimy z czerwonego, dokładnie takie samo, taka sama część musi powstać z białej włóczki. Pokazuję czerwoną, bo czerwona tutaj lepiej jakby współgra z białym blatem i dzięki temu ją lepiej widać niż taką białą włóczkę, ale dokładnie to samo robimy z kolorem białym. Więc tak, bierzemy i tworzymy najpierw łańcuszek z 32 oczek. Więc hopka i 32 oczka. Ok, po zrobieniu 32 oczek zaczynamy naszą magiczną tutaj taką spiralkę, można powiedzieć. Omijamy pierwsze dwa oczka i zaczynamy w trzecim oczku. Robimy narzut i wbijamy się w trzecie oczko. Robimy słupek, czyli narzut, wbiłam się, narzut. Teraz narzut przez 2 i narzut przez 2. I powtarzamy jeszcze dwa słupki dokładnie w tym samym oczku. Czyli narzut, wbijam, narzut, wyciągam, narzut przez 2, narzut przez 2 i jeszcze jedno. Ok, pierwsze oczko przerobione. To teraz kolejne oczka. Mamy dwa ominięte i pierwsze zrobione, co oznacza, mieliśmy 32 oczka, czyli musimy przerobić 30 oczek w taki sam sposób. Zobaczycie, że po przerabianiu kolejnych oczek tu ta część już zrobiona będzie nam się z tyłu zwijała i dzięki temu właśnie powstanie taki bardzo fajny kształt. Więc przerabiamy te 30 oczek. W każdym robimy 3 słupki. No to 3 razy 3, no to wiadomo, tutaj musimy zrobić aż 90 słupków, ale efekt jest, myślę, zadowalający, więc tworzymy I spotykamy się już na końcu. Pamiętamy, w każdym oczku 3 słupki. Tak, tak, nie pomyliłam się. 3 słupki i powtarzamy tę czynność na białym kolorze, tak żebyśmy mieli dwie takie sprężyny i zaraz pokażę Wam, jak to dalej zrobić. Czyli przeskakujemy na koniec. Hop, mam sprężynkę czerwoną oraz białą. Ja tu już odcięłam sobie nawet końcówkę włóczki. Tu tą końcówkę można jeszcze sobie zrobić takie oczko ścisłe, ale nie trzeba. A tutaj o, oczko ścisłe i przeciągam całość. Gdzie ta ostrość? O, mamy to. Ok. I teraz łączymy ze sobą obydwie części. Tu też już jest obcięta, jest już też oczko ścisłe na końcu zrobione, więc łączę i po prostu zawijam, czyli obwijam je tak dookoła, o, w tą stronę. Hop. O, ona może w pierwszym momencie nie wyjść idealnie równo, ale wystarczy ją dobrze, dobrze ułożyć. <laughs> Dobrze ułożyć i ona jakby powinna się tutaj pewnie gdzieś za luźno zrobiłam biały i przez to właśnie zgubił nam się lekko kształt. Widać, że tutaj jest za dużo białego, więc wystarczy po prostu to przesunąć tutaj, ułożyć ją dokładnie, tak, żeby Wam pasowało to wszystko. O, już widać, że tego białego tu się nagromadziło. O, równiej. Widzicie to? Skręcamy to nawet sobie i mamy. Tu się powinny nam ładnie połączyć, tak żeby, o, nawet żeby tak się ułożyły. No, ostrości. Łap się. Ok. No i teraz, no ale mamy to proste i trzeba to nam złapać, tutaj powinien kształt takiej tej laski cukrowej. Więc bierzemy białą albo czerwoną. Tak naprawdę nie ma to tutaj znaczenia. To wszystko zależy od tego, którą chcecie mieć u góry do powieszenia, a którą chcecie tutaj nadać kształt. No i hop. Bierzemy, przebijamy, hop, 2, 3, tak tutaj w miarę w środku tą igłą. 2, 4, 6, myślę, że spokojnie tutaj, o.
Hop, tutaj widać, ona nam się... I teraz kształtujemy ją i ściągamy. I widzicie to? Już prawie jest ok, tylko jeszcze muszę się przebić, tak myślę, o dwie warstwy dalej. O, układam ją jak chcę. Zaraz tą czerwoną część tak, że tam... O, widzicie to? I ona się zaczyna tutaj nam kształtować. <clears throat> Mamy to. Teraz to możemy sobie z powrotem jeszcze zrobić dla upewnienia, czyli ja z powrotem w inne oczko wbijam się i znowu się przebijam przez te wszystkie warstwy. Dochodzę do białej części, trzymam ją tak, jak powinna być i znowu troszkę ściągam. Nie za mocno, to myślę, że to spokojnie można wyczuć tak, żeby ona złapała odpowiedni kształt. Tu widać, że za mocno ściągnęłam, bo schowała nam się jedna czerwona jakby warstwa. O, i ona się trzyma. Teraz bierzemy tą nitkę, można sobie tutaj związać i obciąć, czyli ja ją sobie wezmę pod słupek. Tak. O, jeszcze można nawet supełek na końcu zrobić. I obcinamy. Jej nie będzie widać, ona się schowa ładnie między warstwami. Tu można to ułożyć tak, żeby to wyglądało jak trzeba. No i bierzemy jeszcze tą czerwoną. Strasznie długą zostawiłam. Nie wiem po co taką długą. Widać, że można zrobić to o wiele krótszą częścią. No i tutaj tak samo nadajemy jej kształt i przebijamy się raz, dwa do czerwonej części. Jeżeli macie białą, to do białej części. Tu patrzymy, żeby to nam się ładnie ułożyło. Zaraz tą nitkę też schowamy. Hop. O, ona się ładnie tutaj zawija. I nawet myślę, że spokojnie można dalej tutaj do tej trzeciej. Trzeciej czerwonej oczywiście. Hopka. O. I mamy. I tak naprawdę ona już jest w taki sposób gotowa. To, jaką tutaj długą zostawimy, to wszystko zależy od tego, jak ona będzie miała wisieć. Czy ona ma wisieć na takiej długiej nitce, czy ona ma wisieć na takiej krótkiej. To można po prostu sobie przebić, schować i jak nie naciągniemy jej za mocno, to nawet nie będzie trzeba jej obcinać. A jednak ona wyszła tutaj. Więc możemy wziąć, obciąć oczywiście tą krótszą, żeby nie obciąć za dużo. I mamy kształt tutaj tej naszej czerwono-białej cukrowej laseczki, ale potrzebna nam jest jeszcze zielona kokardka, więc już do niej przechodzimy.
Ok, zielona włóczka w ręku i tak naprawdę ta zielona kokardka to nic innego jak taki magiczny magic ring. Oczywiście wszystko Wam tutaj pokażę. Robimy magic ring i na początku robimy od razu 3 oczka łańcuszka. I teraz tak. Najpierw robimy słupek na magic ringu. Tu musimy uważać, żeby nam nic nie uciekło. Hop. Teraz robimy, uwaga, 3 podwójne słupki, czyli raz, dwa razy nawijam i 3 takie tworzę. Tutaj jest jedno zejście, drugie zejście, trzecie zejście i jeszcze dwa podwójne słupki. Ok, i na końcu słupek, a teraz po słupku dwa oczka łańcuszka i łączymy oczkiem ścisłym tutaj z tą naszą częścią Magic Ringa. Coś tutaj mi odleciało, a puściłam. Jeszcze raz, trzymam tutaj. Hop. Patrzę, żeby mi tu nic nie uciekło. No, no. O, nitko. Ok. I jakby powtarzamy drugą część. To będzie to samo, co tutaj, czyli na początku dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa, teraz słupek. Hop. Teraz 3 podwójne słupki. Słupek. I na końcu znowu oczka, dwa łańcuszka, czyli raz i dwa. I tak samo jak wcześniej łączę tutaj z tym magicznym kółeczkiem. Ok, pierwsza część skończona. Oczywiście biorę, ściągam i powstaje część naszej kokardki, ale jeszcze musimy zrobić tą dolną część, czyli takie wiszącą część jakby tej ozdoby. Ok, czyli teraz robimy Bez tej nitki. 6 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I przerabiamy je półsłupkami, czyli 5 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery oraz 5. O. Ok. Tutaj jakby znowu się wbijamy, żeby zrobić oczko ścisłe. Coś tutaj ucieka mi dzisiaj ta ostrość bardzo, bardzo mocno. Ok. I powtarzamy, czyli 6 oczek łańcuszka i 5 półsłupków. Ok. I obcinam kawałek dalej włóczkę. W jaki sposób tu zakańczam, żeby to było ładnie zakończone. Biorę tą nitkę od Magic Ringa, co ściągałam, i nawijam ją na szydełko razem z nitką roboczą i przeciągam tutaj przez to oczko od końca tutaj naszej części wstążki. Przekładam to do końca, przyciągam wszystko ładnie. Hopka, hopka, hop, hop. Ściągam, one się tutaj powinny ładnie ułożyć i ustawiamy tak, żeby one były z tyłu, jakby za tą główną częścią. No i bierzemy i tak naprawdę albo możemy to przyszyć tutaj, czyli przewlec sobie nitką, albo przywiązać i to jest najprostszy sposób tak naprawdę połączenia tych dwóch części. O, hopka, biorę, mogę związać albo mogę przyszyć, w sensie przewlec i też tak naprawdę związać. To jest taka najszybsza metoda, myślę. Wiadomo, ucinamy. Tu patrzymy, żeby ten kształt nam się zachował, bo on może uciekać, ale jak ona będzie wisiała później, to ten kształt nie powinien nam w żaden sposób uciec. I mamy. I tak naprawdę po ucięciu tutaj tych nitek jeszcze Mam stworzoną laskę cukrową. Myślę, że było naprawdę, naprawdę to szybkie i proste. Oczywiście postarałam się tak wytłumaczyć, żeby każdy był w stanie to zrobić. No i myślę, że poszło mi nieźle. Dzięki, że dziergałeś, dziergałaś ze mną. To był naprawdę mini tutorialek na świąteczną laskę cukru. W razie pytań oczywiście komentarze i tutaj Instagram. A najnowszą taką rzeczą jest możliwość wspierania mnie także na Patronite. Będę wdzięczna, będę mogła dzięki temu robić takie tutoriale, które naprawdę są Wam potrzebne. Będę wdzięczna za łapkę w górę, subskrypcję kanału oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco z tym, co tu się dzieje. Więc ho, ho, ho i do następnego razu. Pa!